Hej wam, witajcie w tym oto moim pierwszym odcinku z nagrania pewnej gry pod tytułem mister Mrhopp's Playhouse. Oczywiście dzisiaj zagramy sobie nie całą gierkę, bo cała mi by zajęła dużo kombinacji, a jeszcze będę musiał zmontować ten film, ale dobra. No to lecimy. Oczywiście dajemy nową grę, bo co innego. Niestety muszę trochę strasznie głośno gadać. Dobra, lecimy. E, bo po prostu jak mikrofon mi nie działa. Nie działa mi, dobra. E, więc tak, A S D move, spacja jump, shift run, E, pick up. Dobra, już wszystko wiemy, jak widzę. Nie będę czytał zbytnio, ale wam będę mógł poczytać. O właśnie, na przykład takich cutscenek. Po prostu mi się nie chce, ale dobra. Ym, ja się przez go przestraszyła, jak widzę. O. Jest jakaś, jakieś świecidełko. Ja mam chyba też takie. I znika króliczek. Mama, tata. Naprawdę na początku jakiś klimacik taki, no taki sobie, czyli tak rozumiem, czyli będzie nas gonił jakiś króliczek. O, ściana. Ściana nic nie robi. No to lecimy. Czyli... No klikam coś, aha. Okej, już, już kumam, bo ja nie wiedziałam, jak się steruje tutaj. Okej. O, jakaś notatka, jakaś notatka, co to jest? Aha, mam dat Ru, mi, Ruby. I ten, je, chyba ten, to jest ten królik. Ja nie wiem, jak się on nazywa. Może będzie gdzieś to w grze wytłumaczone, a najlepsze, że e, tutaj jest po polsku. To, to jest bardzo fajne, o. Toś twoje kroki, nie wydajesz. Aha, że... No bo na sam start, wtedy kiedy włączałam gierkę, zapisało. E, gracz ma zachować dyskrecję, e, no po prostu dyskrecję, nie wiem, po prostu, no wiecie, o co mi chodzi. Jak to... Ja, się, ja nie wiem, czy tam iść. Ja nie wiem. Jestem tak niezbyt nastawiony do tego, ale dobra. Dobra, idziemy tam chyba.
Ups, gdyby Ruby posłuchała rodziców, to posprzątałaby zabawki. Przesłuchaj nad zabawkami oki, mam przeskakiwać czyjejś uwagi. O, czy ktoś będzie na to zwracał uwagę? Czekajcie! Jeśli ktoś tutaj jakiś potwór jest, no to już po mnie. Ale na serio. Ja się boję. Ja, ja na, na serio trzęsie mi się ręka. I nie mogę tego pokazać, ale dobra. Aaaa! Nie ma, nie ma nikogo. O! Nie, on mi da, jeśli on mi da jumpscare'a, to ja już nie chcę w to grać, ja nie chcę. Ej. Co jest? On znikł. Nie się, nie, nie, nie. O. W ogóle tutaj nie jest pokazane, czy wydaje, jakie, jak, czy jesteśmy głośni, czy nie. Tylko, a znaczy pokazuje nam, czy jesteśmy widoczni dla czegoś tam. Hop. Jej. Yy, hop. Ta karteczka. Okej. Idźmy dalej, bo jeśli się tam da iść dalej, to idziemy tam. Sprawdźmy. Bo tutaj jest jakieś dziwne w ogóle przechod... To jest jakieś dziwne przechodzenie, czego nie rozumiem. Powiem wam. O, a. Aha, jakaś rada. Fajna rada. O, drzwi. Drzwi. O. Ja nie mogę. Ten dźwięk po prostu. Te pazury chyba wskazują, że nie mamy tutaj przyjaciela. Gdzie są w ogóle nasi rodzice? O, aha, bardzo śmieszny dźwięk. Idziemy dalej! W ogóle powiem wam, że ta pikselowość nawet mi się podoba. Tylko że to jest dokładnie taka... Biorą sobie zdjęcie. Po prostu. O! Uff ty. Ja nie mogę. O nie, on mnie, ktoś mnie widzi. O! Ja... Kto? Panie Kicku. Dobra, już wiem, jak się do niego zwracać. O, o matko!
O! Ja. Ja nie mogę, czekajcie. Ja, ja tu jestem trochę taki niezbyt w humorze. Ja w ogóle prawie nie widzę. Dobra. Dobra. Jakiś pokoik. A to znowu rodziców. To nie, to my nie chcemy. O nie, musimy się chować. Idź se pan, idź! O, matko, mały włos. Ja sobie tu usiądę. Ja, ja nie będę. Właśnie, on jest strasznie szybki. O, dał nam otworzyć. O, ja. O nie, o nie. Drzwi. A nie rozpłaczaj. Jakiś dźwięk był dziwny. Okej. Poszukaj mamy. Ale gdzie może być mama? A można tędy przejść? Nie. Bo to cegły. O ma. Niech on sobie przejdzie. A! O! Matko, jeszcze jakiś klaun. O! O, patrzcie. A, myślałam, że można tutaj przejść. Dobra. Bo coś zobaczyć kombinuję. Uuu, kuchnia! Czy możemy coś tutaj zjeść? Nie, nie ma tutaj nic. Aha. Czy mam coś tam pisze? Okej. Yy, Okej. Jakieś ciemne pomieszczenie. O matko! Szybko, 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 szybko leć!
Ja. Okej, pod lustrem pisze coś. Ja, dobra. Znajdź taśmy, jakieś ta kasety znaleźć. Ja, oczywiście dzisiaj w odcinku nie zdobędziemy wszystkich, więc was tylko informuję, że następna część będzie już niedługo, ale powiedzmy, zdobądźmy połowę tych kaset. Czy możemy dalej, czy możemy tutaj już przejść? Nie. Ten pan... Oj, idź sobie pan. O! O nie, on tu jest. No czemu on nade mną tak krąży? Co on sobie myśli? Ej! O kurczę. Yy, sorry, ja absolutnie nic po prostu nie widzę. Matko, było blisko. Ja się nie mogę ruszyć. Niech on sobie przejdzie. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Ja tu... Ja tutaj... Ja go słyszę. I jak ja go słyszę? Dobra. Jesteśmy znowu w tym samym miejscu, bo za długo miałam ten stop. No, to idziemy. Bo absolutnie po prostu nie wiedziałam, co się znajduje na klawiaturze i musiałam włączyć światło. Uch. Do, w ogóle dobrze, że nie widziałam tego jumpscare'a. O nie. Osty, osty. Nie chce pan iść. Kurczę, ciągle wydaje dźwięk, nie wiem czemu.
Ups. O, dobra. O. Jest, jest coś, jest coś. Ta kaseta, czytam. No. E, ósmego września. Jenna, Ruby i ja odwiedziliśmy wczoraj babcię Esther. Ruby uwielbia z nią przebywać. Mówi na nią Bunia. Babcia Esther od, do, od kilku miesięcy coraz gorzej się czuje. Gdy wpadliśmy do niej w zeszły weekend, jej wzrok utkwiony był w ścianę. Musieliśmy naprawdę mocno ją potrząsnąć, żeby wy-, wyrwać ją z tego stanu. Gdy wreszcie się ocknęła, zachowywała się jak gdyby nigdy nic. Bóg jeden wiele tkwia w tym letargu. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Zapisaliśmy ją do lekarza. Powinien nag- nagrywać pomysły na nową powieść. Okej. O, jakieś fajne kółeczka. Takie. Takie. Okej. To był... Gdzie on? O nie! Widzieliście to? On miał... On miał te... Ja to sobie poczekam, bo ja, ja... O właśnie. Kolejna, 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 kolejna jest. Czytam. czternastego września razem z Jenną wpadł, wpad, wpadłem do babci Esther. W jej domu panował bałagan. Nie wiem za bardzo, jakim cudem ten nieporządek tak szybko się pojawił. Babcia Esther przestała też dbać o siebie. Mieliśmy wrażenie, że w ogóle nas nie poznała. Jutro ma wizytę. Jenna obawia się, że może wymagać stałej opieki. Będą dokumentować te wydarzenia. Oby Ruby się... Ro, Ruby nie zobaczyła jej w takim stanie. Widzę, że to na serio jest jakaś opowieść. Nie było. E. Już nie słychać. A to nasz pokój. Mogę... Nie. No to nie. To, no to wychodzimy z pokoju, bo... Po co my tu jesteśmy? Dopiero dwie kasety. Ups. O, ja nie mogę!
O nie. On tu dalej jest, jak widzę. Ja nie wiem, gdzie to mam teraz iść. Nie wiem. Może tutaj coś. Chyba tutaj. Nie ma tu nic. Kurczę! Idź. No, no to sobie zrobiłem kłopoty, bo po prostu poszedłem w te miejsce. Ja myślałam, że to będzie jakaś kaseta. Nie wiem, na skrzynce czy coś. Ja coś na wszelki przypadek kupię. Dobra. Idziesz? Idziesz pan? Nie no, on jeszcze zawrócił. Dobra, ja go przywabię. Dobra. Udało mi się go przywabić. Już to jest plus, to jest kolejny, to jest kolejny plus. Ja się z nią zabawię. Z nim. I sobie teraz pójdę tu. Ups, niechcący. Jak nie ma tutaj, to tutaj. A ten dźwięk w ogóle, jaki on wydaje, jest jakiś dziwny. Ja go nie rozumiem. Znaczy taka jakby pozytywka. O nie. No jakoś inaczej go muszę przybawić. No, oszku. Nie wiem, czemu ciągle. Nie, dalej nie mamy, nie może, na, nie ma tutaj, nie mam tutaj dostępu. Mamy jeszcze, dużo nam kaset zostało. Nie wiem w ogóle, jak się nasza boka, bohaterka nazywa, bo ja już nie wiem. Ja sądzę, że się nazywa chyba Ruby. Niech pan Kicek sobie przejdzie. Oj.
Dobra. To chyba... No, co on robi? Oż ty! Ja! Ale to nie jest możliwe do przejścia, no. Ja nie wiem, gdzie są następne taśmy. Tak, już to znamy. Uuu! No nie, jak na złość. Chowaj się. Matko, to jest takie... Mnie to stresuje. Nie wiem czemu, ale... Idź! Okej. Jest! Tak, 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 jest! Uwaga, czytam. piętnastego września, gdy nagryw... Nag... nagrywam te słowa, babcia Esther przebywa w szpitalu. Sąsiedzi wezwali nad ranem policję, gdy usłyszeli jej krzyki. Zostanie pod opieką. Lekarze przez kilka dni powiedzieli. Powiedzieliśmy Ruby, że babcia upadła i że nic jej nie jest. Czekamy na diagnozę. O, dobra. No ja to się z wami żegnam i widzimy się w kolejnej odcinku kontynuacji Pana Kicka. Więc pa!